Nocą rozpalili ogniska. Rozbłyskiwały po drugiej stronie jeziora Rumare niczym gwiazdy. To był piękny widok. Byli złoci, nawet po śmierci. Lecz ich krew była czerwona. Wiedziałem, że taka będzie. Wreszcie wiem, co to wszystko znaczy. Po co to było? Zabijanie i umieranie.
Hej, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się dokładnie historii konfliktu, którego geneza sięga wydarzeń ukazanych nam w The Elder Scrolls 4 Oblivion, a którego skutki są tłem politycznym w The Elder Scrolls 5 Skyrim. Mowa tu mianowicie o wielkiej wojnie między cesarstwem a Aldmerskim Dominium. Serdecznie zapraszam. Wielka Wojna, zwana przez Thalmor pierwszą wojną przeciwko cesarstwu, to konflikt toczony w latach 171-175 czwartej ery pomiędzy Trzecim Cesarstwem a Trzecim Aldmerskim Dominium. Dla kontekstu wspomnę tylko, że pierwsze Aldmerskie Dominium zostało założone przez królową Ayrenn i było jedną z trzech frakcji, która walczyła w wojnie trzech sztandarów. To są to wydarzenia z The Elder Scrolls Online. Drugie Aldmerskie Dominium zostało założone na kilkadziesiąt lat przed podbojem Summerset przez Tibera Septima. Jeżeli chcecie film o Aldmerskim Dominium, no to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chodzi z kolei o cesarstwo, no to wiadomo, drugie cesarstwo jest tym założonym przez Remana Cyrodiila, a pierwsze cesarstwo odnosi się tak naprawdę do dwóch struktur państwowych. Pierwszą z nich jest oczywiście cesarstwo Alesji, założone przez nią po tym, jak wyswobodziła ludzi z Cyrodiil spod ajlejckiej niewoli. Pierwszym cesarstwem nazywamy też pierwsze cesarstwo Nordów, które zostało założone w pierwszej erze. Niemniej jednak wracając do Wielkiej Wojny. Wojna skupiała się głównie na zajęciu terenów cesarstwa przez siły Dominium, a jej punktem kulminacyjnym było zdobycie cesarskiego miasta, które jednak później odbito. Wojna skończyła się dla cesarstwa podpisaniem poniżającego traktatu pokojowego, zwanym później Konkordatem Bieli i Złota. Żeby dobrze zrozumieć, o co tak naprawdę toczyła się wojna, musimy poznać najpierw tło całego konfliktu. Po tym jak kryzys otchłani zdestabilizował wyspy Summerset, Sapiarchowie z Kryształowej Wieży przekazali władzę Thalmorowi, który pełną władzę przejął w 22 roku czwartej ery. Trzeba tu wspomnieć, że podczas kryzysu otchłani wyspy Summerset oberwały mocniej niż Cyrodiil, a w wyniku ataków Daedr Kryształowa wieża, o której wcześniej mówiłem, po prostu się zawaliła. Chociaż są teorie, że tak naprawdę upadek kryształowej wieży został zaplanowany wcześniej przez Thalmor. O tym może jednak kiedy indziej. Po przejęciu władzy nad Summerset Thalmor zmienił nazwę kraju na Alinor i przejął kontrolę nad Puszczą Valen w 29 roku czwartej ery. Następnie w latach 98 do 115 czwartej ery przejęli władzę nad Elsweyr. I tu po raz kolejny muszę nadać nieco kontekstu historycznego. Otóż w 98 roku czwartej ery z nieba znikają dwa księżyce, Maser i Sekunda, i rozpoczynają się 2 lata tak zwanych pustych nocy. Jak pewnie część z Was wie, księżyce są bardzo ważne w kulturze kotów, to znaczy Khajiitów, i zniknięcie ich wywołało po prostu przerażenie wśród ich ludności. Po 2 latach jednak księżyce wróciły, a przywrócenie ich na niebo przypisał sobie Thalmor. Oczywiście księżyce były tak ważne dla kotów, że uznały Thalmor za swoich wybawicieli i w przeciągu następnych 15 lat Elsweyr stało się częścią aldmerskiego dominium. W tym samym czasie cesarstwo konsekwentnie traciło swą potęgę i siłę. Po wstąpieniu na tron cesarza Titusa Mede II w 168 roku czwartej ery, cesarstwo zdążyło utracić już Czarne Mokradła, Elsweyr, Puszczę Valen i Morrowind, a prowincja Hammerfell znacznie podupadła na sile. No i tu znowu kontekst historyczny. Morrowind odwróciło się od cesarstwa po tym, jak podczas kryzysu otchłani cesarstwo wycofało większość swoich sił, żeby zmierzyć się z daedrycznymi najeźdźcami w Cyrodiil, zostawiając Morrowind tak naprawdę bez żadnej ochrony. Później oczywiście mamy piąty rok czwartej ery, czyli Czerwony Rok, który w zasadzie zniszczył dużą część Morrowind, a następnie jeszcze najazd Argonian, więc nic dziwnego, że Morrowind odwróciło się od cesarstwa. Historia Morrowind to jednak temat na zupełnie inny odcinek. Jeżeli chodzi o Czarne Mokradła, no to oczywiście również po kryzysie otchłani wpływ cesarstwa zaczął konsekwentnie spadać w tej prowincji, no i w końcu Czarne Mokradła odłączyły się od wspólnoty. I oczywiście to też jest temat na zupełnie inny odcinek. No i w zasadzie do wyjaśnienia została nam tylko sytuacja Hammerfell. No więc w Hammerfell mamy dwa przeciwne obozy polityczne, Przodkowie i Korony. Wspominałem o ich początkach nieco w filmie o Yokudzie, teraz wam się wyświetla, serdecznie zapraszam. Wewnętrzne gry polityczne przodków i koron doprowadziły do tego, że tak naprawdę Hammerfell było bardzo osłabione i nie było zupełnie gotowe na jakąkolwiek inwazję. Plus i tak siły cesarstwa w Cyrodiil, jak i również w Hammerfell były dość mocno uszczuplone. No dobrze, mamy więc już kontekst polityczny praktycznie całego Tamriel w czwartej erze. Przejdźmy więc do 30 dnia pierwszych mrozów roku 171, kiedy to Thalmor wysłał do cesarza ambasadora. Thalmor żądał od cesarza hołdu, przekazania części terytorium Hammerfell i rozwiązania zakonu ostrzy, a także zakazania kultu Talosa. Cesarz, mimo świadomości o słabości militarnej cesarstwa, odrzucił żądania. Wtedy ambasador otworzył kufer, który wydawał się być podarunkiem dla cesarza. Zamiast kosztowności z kufra posypało się jednak ponad 100 głów agentów ostrzy z terenu całego aldmerskiego dominium. Tak zaczęła się Wielka Wojna.
W przeciągu kilku dni od wypowiedzenia wojny dwie talmorskie armie zaatakowały jednocześnie. Pierwsza z nich, dowodzona przez Lady Aranelię, przekroczyła granicę Puszczy Valen z zachodnim Cyrodiil, a następnie omijając Anvil i Kvatch, wkroczyła do Hammerfell, by wkrótce połączyć siły z mniejszymi oddziałami Dominium, które dokonały desantu na południowym wybrzeżu Hammerfell. Siły Dominium szybko zajęły prowincję, zmuszając cesarstwo do odwrotu przez pustynię Alik'r, co przeszło później do historii jako Marsz Pragnienia. Wiemy przynajmniej o jednej bitwie stoczonej w południowym Hammerfell, bitwie pod Rosgard, niedaleko Thanedd, w której brał udział Angarion Mężny, okrzyknięty później bohaterem tejże bitwy. Równocześnie talmorski generał i wyznawca daedrycznego księcia Boethiah, Lord Naarifin, poprowadził drugą armię Dominium stacjonującą w ukrytych obozach w północnym Elsweyr. Siły cesarstwa rozstawione przy granicy z Puszczą Valen zostały zaskoczone atakiem z flanki. Niedługo później padło miasto Leyawiin, a Bravil zostało otoczone i oblężone. W dalszym ciągu w 172 roku czwartej ery Naarifin zdołał zdobyć Anvil i Bravil. Pod koniec roku Naarifin zdołał już dotrzeć pod mury cesarskiego miasta. Pierwotnym celem Dominium było zajęcie Hammerfell, a atak na Cyrodiil miał na celu uniemożliwienie wysłania tam posiłków, jednak sukcesy w południowym Cyrodiil skłoniły Thalmor do zmiany planów, jako iż cesarstwo okazało się słabsze niż wcześniej zakładali. Doszło do kilku zaciętych bitew morskich w Zatoce Niben i na jeziorze Rumare. Cesarska flota zdołała przez jakiś czas utrzymać wschodni brzeg. Na początku 173 roku legiony ze Skyrim połączyły siły z legionem w Cyrodiil. Dominium udało się w końcu przekroczyć Niben i otoczyło cesarskie miasto z trzech stron, ostatecznie zajmując je w 174 roku. Szturm Dominium na cesarskie miasto rozpoczął się 12 dnia drugiego siewu. Cesarzowi udało się przebić wraz ze swoją główną armią przez siły Dominium otaczające miasto dzięki bohaterskiej postawie żołnierzy 8 Legionu, który podjął się samobójczej misji zatrzymania sił Dominium na murach miasta, pełniąc funkcję straży tylnej. Cesarz udał się na północ, by połączyć siły z legionem generał Jonny ze Skyrim. W tym czasie stolica cesarstwa upadła i została całkowicie złupiona. Spalono pałac cesarski i zrabowano wieżę z białego złota. Elfi najeźdźcy wykazywali się niebywałym okrucieństwem w stosunku do niewinnych cywilów. Jak wiemy z The Elder Scrolls Legends, celem Lorda Naarifina w cesarskim mieście było spełnienie proroctwa zwanego Ubojem z pomocą Dremory Reeve'a, sługi Boethiah, który przewodził kultowi związanemu z tym właśnie proroctwem i planem Naarifina. Naarifin używał także artefaktu Verminy, kryształowej kuli, która pozwalała mu śledzić ruchy cesarskiej armii i przewidywać jej plany. Siły Dominium w Hammerfell zdołały zająć już całe południowe wybrzeże prowincji. Opór stawiało jednak Hegathe. Żołnierze, którzy przetrwali Marsz Pragnienia, przegrupowali się w północnym Hammerfell, gdzie dołączyły do nich posiłki z Wysokiej Skały. Wkrótce armia Przodków, jednej z frakcji politycznych, zdołała przełamać oblężenie Hegathe, które było miastem z kolei pod kontrolą Koron. Doprowadziło to do pojednania zwaśnionych frakcji Redguardów. Armia Lady Aranelli zdołała przekroczyć pustynię Alik'r, jednak została zatrzymana pod Skaven przez siły dowodzone przez generała Decianusa. Doszło do krwawej, nierozstrzygniętej bitwy. Decianus wycofał się ostatecznie spod Skaven, jednak Thalmorczycy ponieśli w tej bitwie druzgocące straty. Niedługo potem Decianus otrzymał rozkaz wymarszu do Cyrodiil, nie chciał jednak zostawić Hammerfell na pastwę losu. Planował nawet odbić Skaven. Zanim wyruszył na wschód, zostawił za sobą sporą liczbę żołnierzy niezdolnych do walki. Byli to jednak tak naprawdę weterani, którzy zdołali utworzyć korpus, który zdołał wypchnąć siły Lady Aranelli za pustynię Alik'r, gdzie Thalmorczycy ponosili później ciężkie straty, będąc nękanymi przez ataki wojowników Alik'r. Zimą na przełomie 174 i 175 roku czwartej ery cesarz zdołał zebrać siły i przygotował się do odbicia cesarskiego miasta, jednocześnie podsycając przekonanie Thalmoru o zamiarze poddania się. Titus Mede II podzielił swoje siły na trzy części. Pierwsza z nich, dowodzona przez generała Decianusa, ulokowała się niedaleko Korol, w Wyżynach Kolowiańskich. Dowódcy Dominium byli przekonani, że Decianus nadal walczy w Hammerfell i kompletnie nie spodziewali się ataku od zachodu. Druga armia pod dowództwem generał Jonny, składająca się głównie z Nordów, zajęła pozycję niedaleko Cheydinhal. Trzecia armia, rzekomo pod dowództwem samego cesarza, miała uderzyć na stolicę od północy. Dlaczego rzekomo? O tym wspomnę zaraz. Krwawa bitwa o Czerwony Pierścień rozpoczęła się 30 dnia deszczowej dłoni 175 roku czwartej ery. Siły generała Decianusa uderzyły od zachodu, kompletnie zaskakując siły Dominium. Generał Jonna poprowadziła szturm w kierunku południowym i po dwóch dniach zdołała przekroczyć Niben. Napotkała jednak silniejszy opór pod postacią kontrataku z Bravil i Skingradu. Norscy legioniści zdołali jednak odeprzeć ataki i nie oddali ani centymetra gruntu. W piątym dniu bitwy aldmerskie siły w cesarskim mieście były już kompletnie okrążone przez siły cesarstwa. Żołnierze Dominium próbowali uciekać z miasta na południe, jednak odbili się od niezniszczalnej ściany tarcz legionistów generał Jonny. W międzyczasie cesarz został poważnie osłabiony w wyniku ataku zabójcy. Wyznaczył więc zapomnianego bohatera, czyli naszą postać w The Elder Scrolls Legends, by ten dowodził armią w jego imieniu. Siły pod wodzą bohatera w zbroi cesarza przebiły się do miasta. Bohater, dzierżąc złotą żagiew, zmierzył się z lordem Naarifinem i pokonał go, a następnie zamknął wrota otchłani i zatrzymał to proroctwo zwane ubojem. Cesarz przypisał sobie zasługi bohatera, a jakże mogłoby być inaczej. Lord Naarifin został z kolei powieszony na wieży z białego złota i wisiał tam przez 33 dni, po czym zmarł lub został zabrany przez skrzydlatą Dedrę. Są Właśnie dwie wersje tego, jak skończył. Oczywiście w czasie wojny inne frakcje w Tamriel nie zaprzestały swojej działalności, a wręcz ją zintensyfikowały. Chociażby w Skyrim rdzenni mieszkańcy pogranicza, zwani później renegatami, wykorzystując chaos wojny pod nieobecność sił cesarstwa odebrali Nordom Markarth i pogranicze, gdzie proklamowali swoje niepodległe królestwo, które kontrolowali przez kolejne 2 lata. Wspominałem o tym nieco w filmie o Ulfriku Gromowładnym, teraz wam się wyświetla, serdecznie na niego zapraszam. Pomimo zwycięstwa w bitwie o Czerwony Pierścień, siły cesarstwa były wycieńczone i zdziesiątkowane. Żaden legion nie miał więcej niż połowy swoich żołnierzy zdolnych do walki, a przynajmniej 3 legiony zostały całkowicie rozbite. Nie będąc w stanie dłużej prowadzić wojny, Titus Mede II podjął decyzję o podpisaniu traktatu pokojowego z Aldmerskim Dominium. Wraz z podpisaniem konkordatu Bieli i Złota cesarz przyjął żądania identyczne do tych postawionych przez Thalmor przed wojną. Jedni uważają, że czym innym byłoby przyjęcie takich żądań, będąc w stanie pokoju, a czym innym po 5 latach krwawej wojny, gdy każdy pragnie jej zakończenia. Gdyby Titus Mede II przyjął żądania Thalmoru w 171 roku czwartej ery, doszłoby do wojny domowej. Inni twierdzą, że właśnie te 5 lat krwawej wojny, ogrom zniszczeń i śmierci były czymś, czego należało uniknąć, jeśli efekt był taki sam. Sam cesarz uznał traktat za jedyną szansę, by utrzymać pokój i zyskać szansę na odbudowę cesarstwa. Jak widać, każdy ma inne zdanie. Bardzo chętnie poczytamy o tym, co wy sądzicie o podpisaniu tego traktatu w komentarzach. Lokalni władcy, tacy jak chociażby jarlowie w Skyrim, otrzymali rekompensatę pieniężną po przyjęciu warunków traktatu. Nie wszyscy jednak zgodzili się na jego podpisanie, co dało początek wojnie domowej w Skyrim. Konkordat najbardziej znienawidzono za zakazanie kultu Talosa, głównie przez Nordów, którzy uznali to za zdradę. Nordowie nie chcieli przyjąć talmorskiej teologii i propagandy przekazywanej chociażby w tekście Błąd Talosa. Nawet pobłażliwość cesarskich władz i przyzwalanie na ciche czczenie Talosa nie było w stanie udobruchać Nordów. Po incydencie markardzkim, o którym też wspominałem w filmie o Ulfriku, cesarz został zmuszony do podjęcia bardziej zdecydowanych działań i pozwolił talmorskim justycjariuszom na ściganie wyznawców Talosa w Skyrim. To jedynie przelało czarę goryczy i jeszcze bardziej podzieliło Skyrim w obliczu wojny domowej. Jednym z warunków konkordatu było oczywiście rozwiązanie zakonu ostrzy. Wielu z nich odeszło z zakonu i znalazło nowe powołanie. Niektórzy jak Delphine czy Azin powrócili do korzeni ostrzy jako smoczej straży i zajęli się polowaniem na smoki. Inni z kolei, tak jak na przykład Wojownik, czyli nasz bohater w The Elder Scrolls Blades, wrócili po prostu do swoich domów. Znamy też inne losy, jak na przykład Bolar, którego ostrze możemy znaleźć w Skyrim. Tacy jak on do końca swoich dni byli ścigani i eliminowani przez Thalmor. No dobrze, ale co z Hammerfell, które w pewnym momencie wojny zaczęło wygrywać Z Aldmerskim Dominium. No więc Hammerfell nie zgodziło się na warunki konkordatu, przez co cesarz oficjalnie wyrzekł się prowincji, by utrzymać pokój. Redguardowie odebrali to oczywiście jako zdradę. Thalmorowi udało się osiągnąć jeden ze swoich celów. Pogłębili przepaść między Hammerfell a cesarstwem. Wojna Redguardów z Aldmerskim Dominium trwała jeszcze 5 kolejnych lat i utknęła w martwym punkcie, pozostawiając południowy Hammerfell w ruinie. Redguardowie uważają, że gdyby Titus Mede II zachował zimną krew, połączone siły Hammerfell i resztek cesarstwa mogłyby definitywnie pokonać Dominium, a konkordat bieli i złota byłby całkowicie niepotrzebny. Nie możemy jednak być tego pewni. Ja oczywiście mam swoją teorię i swoje zdanie, jednak na tym kanale zachowujemy obiektywizm. Pewni jednak możemy być tego, że Redguardowie nigdy nie zapomną przelanej krwi Bretonów, Nordów i cesarskich w bitwie o Czerwony Pierścień, która osłabiła Dominium, co w dalszej kolejności pozwoliło na podpisanie w 180 roku czwartej ery drugiego traktatu ze Stros M'Kai. Pierwszy traktat ze Stros M'Kai został podpisany w czasie podbojów Tibera Septima, to jednak jak zwykle temat na zupełnie inny odcinek. Traktat ze Stros M'Kai doprowadził do całkowitego wycofania się wojsk Dominium z Hammerfell. By strzec przestrzegania tego traktatu, w Hammerfell została powołana tajna organizacja zwana Pozostałymi. Trochę dziwne te polskie tłumaczenie, no ale niestety tak to jest tłumaczone oficjalnie w dodatku z Creation Clubu. Po Wielkiej Wojnie losy wielu legionistów potoczyły się w różnych kierunkach. Bohater wojenny Martius Silius został gladiatorem w cesarskiej arenie wraz z wieloma żołnierzami z jego kohort z czasów wojny. Norscy weterani, jak na przykład Galmar Kamienna Pięść, dołączyli do rebelii Ulfrika Gromowładnego, a inni jak legat Rikke zostali w legionie, by położyć kres rebelii. Pozostali zwyczajnie odeszli na emeryturę, będąc dumnymi ze swojej służby i często zatrzymując swoje pancerze jako symbole swej dumy. Na koniec wspomnę tylko o dwóch takich niepowiązanych ze sobą ciekawostkach. Pierwsza z nich taka mało ważna, aczkolwiek dla tych, którzy grali w The Elder Scrolls Blades, mogę tylko powiedzieć, że król Durak Grobatul z Królestwa Bloodfall i wielu lojalnych mu żołnierzy walczyło po stronie cesarstwa podczas Wielkiej Wojny. Też znamy oczywiście w Skyrim paru orków, którzy są weteranami tej wojny. Druga z tych ciekawostek dotyczy samego początku Wielkiej Wojny. Otóż 30 dnia pierwszych mrozów, w którym to dniu Thalmor postawił cesarzowi ultimatum, to dzień urodzin cesarza Uriela Septima VII i w tym dniu niegdyś w cesarstwie obchodzono tak zwany Dzień Cesarza. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco. Oczywiście czekamy na wasze komentarze, sugestie i pomysły na kolejne odcinki. Jak zwykle w opisie zostawiamy linki do wszystkich tematów oraz źródeł. Nie zapomnijcie też zajrzeć na naszą stronę na Facebooku. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Niech dziewiątka ma was w opiece. Cześć!